Witajcie moi drodzy, mamy 10 października i wbrew pozorom jest to szczególna data, ponieważ 10 października roku 2010, czyli prosta data 10, 10, 10, na świat można powiedzieć, że przyszedł międzynarodowy szwajcarski klub podróżniczy Fireflies, który w dużej mierze zmienił życie wielu ludziom. Klub, który powstał tak naprawdę z pasji, można by powiedzieć, że kiedyś z zachcianki pewnego szwajcarskiego multimilionera, żeby wszystko mieć w jednym miejscu, bo kochał podróże. Klub, który się rozwinął dzięki węgierskiemu przedsiębiorcy, wizjonerowi, który rzeczywiście wzniósł ten klub na wyżyny. Ponieważ przyznam szczerze, jak pierwszy raz o nim usłyszałem, a z racji tego, że mam wykształcenie hotelarsko-turystyczne i powiedzmy w podobnych projektach, bo dzisiaj wiem, że to jest złe określenie, ponieważ one jednak nie do końca były podobne, ale powiedzmy z taką otoczką online, to przyznam szczerze, on się zbyt optymistycznie nie zapowiadał. Ale to był właśnie efekt tego, że nie byłem, jak to się mówi, w środku. 10 października roku 2010 jest to data założycielska klubu podróżniczego Fireflies, który dzięki swoim rozwiązaniom, że tak powiem, umożliwił wielu ludziom częstsze i tańsze podróże do swoich wymarzonych miejsc. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ, jak pewnie zauważyliście z moich social medii, od roku czasu korzystam z rozwiązań turystycznych, jakie oferuje ten szwajcarski model podróżniczy, który wykorzystuje system voucherów turystycznych po to, żeby mógł przez te vouchery sobie po prostu obniżać swoje koszty podróży i nie tylko, ponieważ z racji tego, że oni działają w formie klubowości, zrzeszają ze sobą dwóch uczestników rynku turystycznego. Jedni to są oczywiście zwykli turyści. Na eventach podróżniczych można było poznać tych ludzi i tam można powiedzieć, że tak powiem, nie wiem czy dobrze powiem, ale ich klasa zawodowa się rozpościerała od zwykłych pracowników etatowych przez menedżerów wysokiego szczebla kadry zarządzającej, kończąc na przedsiębiorcach odnoszących spektakularne sukcesy biznesowe, ponieważ ideą było po prostu jednoczyć ludzi, którzy po prostu kochają podróżować i chcą mieć najprostsze i najdogodniejsze rozwiązania.
I takich właśnie ludzi po prostu klub zrzesza. Drugim uczestnikiem są po prostu usługodawcy, którzy zrzeszają się w tym systemie, a w zamian z racji tego, że do klubu nie można się dostać z zewnątrz, jak za wyjątkiem zaproszenia od osoby, która jest już w tym klubie, i nie ukrywam, że jestem pełnoprawnym członkiem tego klubu już w zasadzie od tego roku kalendarzowego, ponieważ na przełomie roku 24-25 po prostu przystąpiłem. Moja oficjalna rejestracja to jest styczeń 2025. To bez zaproszenia od takiej osoby nie można się było tam dostać, a wiadomo, każda zaproszona osoba jest potencjalnym klientem, uczestnikiem przecież tego rynku turystycznego, więc te firmy po prostu dzielą się swoimi podziałami zysków. Klub w tym roku otworzył się ze swoimi dobrodziejstwami na ludzi z zewnątrz, gdzie możesz dzisiaj bezpłatnie zarejestrować się na naszej platformie turystycznej. Można powiedzieć, że zakładasz takie jakby zwykłe konto na social mediach, a korzystać z tego jak z normalnej wyszukiwarki ofert turystycznych. No i oczywiście dzięki temu ktoś, kto po prostu jest tak zwanym ambasadorem podróży, czyli zaprasza do tego klubu, bo po prostu go promuje jako ambasador wraz z wszystkimi ambasadorskimi przywilejami. Po prostu jeżeli osoby zaproszone przez Ciebie robią rezerwację, to oczywiście otrzymujesz jakiś procent od dokonanej rezerwacji, które potem na spokojnie możesz sobie zamienić na ten voucher turystyczny i obniżyć swoje koszty podróży o ten voucher turystyczny, gdzie przypomnę, vouchery zgodnie z obowiązującymi przepisami międzynarodowymi mają zerową stawkę VAT. Więc już, że tak powiem, wygrywasz na starcie, tym bardziej, że wyszukiwarka turystyczna oferuje ceny hurtowe, co zresztą też sprawdziłem na sobie, czyli takie, jakie bezpośrednio usługodawca po prostu daje, tylko że pozostałe firmy naliczają zwyczajnie swoją marżę. Nie wszystkie platformy żyją oczywiście z reklam, które się tam wyświetlają. U nas nie ma żadnych reklam, więc nie jesteś niepokojący różnymi cudownościami. I tak to po prostu wygląda, tak to funkcjonuje, więc nie jest to uciążliwe, a już na wstępie masz cen do hurtowych, a skoro rejestracja jest bezpłatna, to co ci stoi na przeszkodzie, żeby po prostu wziąć i zwyczajnie po prostu sprawdzić, czy to działa i czy rzeczywiście ceny tutaj są korzystniejsze. Dlatego myślę, że warto zapamiętać tą datę 10, 10, 10 i co tak naprawdę my dzisiaj świętujemy, co to jest w ogóle za rocznica. Ponadto bazując na moim przykładzie, ostatnio pewna niewiasta zapytała mnie, czy coś się w moim życiu zmieniło, że ja tak częściej podróżuję, czy ja nie dostałem jakiegoś awansu, czy może jakąś firmę założyłem, że po prostu sobie mogę na to wszystko pozwolić, no bo generalnie do tej pory, z racji tego, że ja też lubię górskie wędrówki, no to raczej były takie wędrówki, jak to się mówi, ala studenckie, czyli po najmniejszej linii oporu. Nie, nic z tych rzeczy. Jedynie co się zmieniło, to to, że zacząłem właśnie korzystać z narzędzi turystycznych Fireflies, które umożliwią mi coś, co do tej pory nie było dla mnie osiągalne z powodu zupełnie innych priorytetów finansowych, więc na pewne rzeczy nie mogłem sobie zwyczajnie pozwolić, ale dzięki tym rozwiązaniom faktycznie mam, jakby to powiedzieć, wszystko jest w polu osiągalnym dla mojego portfela, nie nadwyrażając w żaden sposób mojego portfela, gdzie tutaj mogę sobie na spokojnie budować ten budżet wakacyjny. No i też mam inspirację do nowych wyjazdów, ponieważ przede wszystkim nasze eventy podróżnicze są tak skonstruowane, żeby były w miejscach, które warto zobaczyć turystycznie, żeby to nie było, wiecie, taki wyjazd, pojedziemy sobie, nie, posiedzimy na tej sali konferencyjnej, nie, na tym seminarium, a potem powrót do domu. Nie, to było właśnie po to, żeby inspirować, żeby ludzie też troszeczkę miejsca zwiedzali, takie jak chociażby Zakopane, czy Karpacz, czy też mogłem w końcu wyjechać na Węgry, które gdzieś tam też były w moich planach, ale z powodów rodzinnych musiałem te wszystkie plany zniwelować. No ale była okazja, żeby się wróciło, a w przyszłym roku oczywiście szykuje się już wyjazd na Słowację, ale ja jeszcze ostatniego słowa nie powiedziałem w tym roku. Oczywiście jakieś inne wędrówki górskie też lubię sobie się wybrać, czy też na jakąś przejażdżkę rowerową dla odmiany, ileż to można ciągle to samo robić. I nie ukrywam, że gdyby nie ten klub podróżniczy Fireflies, to faktycznie wiele rzeczy byłoby z powodu moich priorytetów finansowych jeszcze poza zasięgiem, ale dzięki temu mogłem sobie to wszystko dopasować, a na niektóre rzeczy też sobie zwyczajnie zapracować jako ambasador podróży.
Też często pada pytanie, nie, czy to jest dla mnie, czy ktoś taki jak ja się nadaje, żeby być takim ambasadorem podróży. Powiem Wam, że ten klub podróżniczy jest dla każdego. Projekt ambasadora podróży też jest skierowany dla każdego. Wystarczy sobie popatrzeć na biura podróży. Są biura podróży, które są skierowane tylko pod luksusowego klienta VIP. Są biura podróży, które są skierowane dla średniej klasy. No i są biura podróży, które są skierowane ze swoją ofertą dla osób z troszkę słabszą siłą zasobności swojego portfela. Często tu też ludzie potocznie mówią, że dla biedoty. Nie zgadzam się z tym, ponieważ czy wy widzieliście jakiegoś biedaka podróżującego poza monopolowym i z powrotem? No nie, więc biedota, prawda, jest taka, że nie podróżuje, więc trzeba sobie powiedzieć, że może mniej zamożni klienci, którzy może są w taki, jeżdżą na wakacje, jest taki biur podróży, który oferują troszeczkę mniejszy standard za mniejszą kwotę, ale jak widzicie, jedni, drudzy i trzeci po prostu na rynku prosperują. Dlatego też ten projekt jest skierowany dla każdego, ponieważ każdy z każdej grupy jest w stanie znaleźć coś po prostu dla siebie. I to jest właśnie piękne. Nie mówiąc już o tym właśnie innowacyjnym programie ambasadorskim, gdzie możesz zostać takim ambasadorem podróży i dzięki temu jako ambasador marki, tutaj też produktu, możesz sobie dzięki temu zapracować na swoje całkowicie darmowe podróży, tak? I nie musisz być żadnym influencerem. Więc dla kogo jest ten klub podróżnika? Ja ci powiem, dla kogo nie jest. Dla egoistów. Bo ostatnio usłyszałem też od pewnej niewiasty, która oczywiście sobie tam jeździ, bo pracuje za granicą i wiecie, nie ma żadnych zobowiązań i tak dalej, i tak dalej, rodzinnych i te sprawy. I ona sobie mi tak kiedyś powiedziała, że wszystko to, co ja tutaj robię, można sobie zorganizować samemu poza klubem. Ja takiego klubu nie potrzebuję. No, zgadza się, można i nikt tego nie ukrywa. To wszystko jest gdzieś tam ogólnodostępne i można, tylko bądźmy sobie szczerzy. Po pierwsze, każdy słyszał, że można tanio podróżować. To teraz jest pytanie, dlaczego w takim razie tanio nie podróżujemy? Bo wszyscy słyszeliśmy, ale nie wiemy, jak to robić. Bo żeby to robić, to trzeba być i cierpliwym, i elastycznym, żeby po prostu wyszukiwać te perełki turystyczne dostępne gdzieś na rynku, gdzie większość z nas po prostu nie ma na to czasu. Tak samo jak szukać innych rozwiązań gdzie indziej. Więc można powiedzieć, że klub tak jakby wychodzi z potrzebą, że zamyka ten temat, gospodaruje tych ludzi, którzy nie mają, że tak powiem, chęci albo i czasu, żeby to sobie poszukać i tutaj mają wszystko w jednym miejscu. Po drugie, tak, można znaleźć, ale czy masz od razu dostęp do cen hurtowych? Nie masz. I to jest przewaga właśnie naszego klubu, że tu masz więcej pod kątem procentowym szans na znalezieniu lepszych ofert turystycznych. I choć możesz sobie to dalej, dalej poszukać, ale też jest inny mankament, ważniejszy. Czy takie osoby, które są egoistami, zastanowili się, co się stanie, jeżeli ich firma zostanie zamknięta? Przestaną zarobkować. Czy od razu znajdą pracę? Nie. To samo dotyczy się też ciebie. I co wtedy się skończy? Ich podróżnicza sielanka. Więc to jest bardzo istotny punkt, ponieważ jeżeli rzeczywiście podzielisz się tymi innowacjami na rynku turystycznym, ludzie przyjdą i naprawdę uznają, że to jest fantastyczny projekt i będą chcieli korzystać tylko i wyłącznie z darmowej rejestracji, a wśród nich też na pewno się znajdą osoby, które będą chciały być ambasadorem podróży. Mało tego, są ludzie, którzy są ambasadorami podróży, ale kompletnie nie zajmują się promocją. Dlaczego? Ponieważ stwierdzili, że system voucherów turystycznych jest im jeszcze bardziej opłacalny i z samego tego punktu widzenia warto zostać takim ambasadorem. I tutaj, jeżeli ludzie będą cały czas korzystać, jeżeli będą cały czas dokonywać rezerwacje, to z racji tego, że te firmy tutaj zrzeszone w tym klubie dzielą się swoimi zyskami, to ty będziesz miał za każdym razem odkładany twój procent na twoim koncie. Co to oznacza? Oznacza to, że jeżeli będziesz chciał gdzieś wyjechać, to zawsze będziesz miał możliwość to zrobić dzięki tym voucherom turystycznym, nawet jeżeli, że tak powiem, masz chwilowy brak przypływu pieniędzy. Ponieważ no, nie oszukujmy się, jak idziesz na L4, no nie dostajesz 100% kasy, która ci się, że tak powiem, z pracy należy. Czy będziesz miał, jak prowadzisz firmę, wiecznie siły do tego, żeby prowadzić nadal tą firmę? No nie, każdy z nas kiedyś, jak to się mówi, poczuje się troszeczkę zawodowo wypalony i będzie musiał zwyczajnie odpocząć. Więc dzisiaj masz okazję, że tak powiem, troszeczkę zadbać o swoje, jakbym to powiedział, takie zdrowie psychiczne poprzez podróżowanie, gdzie tutaj będziesz mógł zadbać o te swoje finanse, o ten swój budżet wakacyjny. Natomiast jeżeli się zaangażujesz na 100%, to rzeczywiście będziesz mógł zbudować z tego prawdziwy biznes, na którym nie zachodzi słońce, ponieważ jeżeli masz ambasadorów działających w Australii, to kiedy ty sobie śpisz, oni dokonują rezerwację, ty zarabiasz, a de facto słońce nie zachodzi nad twoim biznesem. Bo dzisiaj w świecie online mamy takie możliwości. Więc zobacz, jakie są po prostu perspektywy. Jest tylko jeden problem.
Jak jesteś takim egoistą, jak niestety ta niewiasta, z którą rozmawiałem, to niestety nie jesteś z tego w stanie osiągnąć, ponieważ tutaj trzeba być altruistą, trzeba troszeczkę kochać ludzi, mimo że Piłsudski powiedział wspaniały naród, tylko ludzie to... Nie będę kończył, bo i tak znacie to powiedzenie. Wielokrotnie to oczywiście się z tym zetknąłem, ale się tym nie przejmuję, po prostu rozmawiam z tymi, którzy chcą rozmawiać i dlatego dzisiaj to nagrywam, żeby wam powiedzieć, jaka wielkopomna szansa, czy też chwila powstała 15 lat temu, gdzie przypomnę, kiedy ja się pierwszy raz z tym zetknąłem, ja nie widziałem w tym potencjału, mimo że byłem na rynku, ale obserwowałem mojego kolegę Kamilę, widziałem, że jeździ, że to działa, że firma dotrzymuje słowa, gdzie z tym było niestety na bakier z innymi przedstawicielami turystycznymi, że firma się rozwija, że wprowadza innowacje. Ma dzisiaj ten pakiet gościnny, że każdy z Was może się za darmo zarejestrować. No i oczywiście wiadomo, że jako ambasador każdy ma też możliwość również z Was to wszystko zmonetyzować. Wystarczy tylko, że chcecie i w ten sposób sobie odłożycie na swoje wakacje z czegoś, z czego i tak korzystamy, tylko że zamiast tam to wystarczy tutaj, tylko że jak nikomu o tym nie powiesz, to nikt o tym nie będzie wiedział, ale najpierw samemu sprawdź. Dlatego uważam, że dzisiaj obchodzenie tej 15. rocznicy powstania tego szwajcarskiego modelu podróżowania, powstania klubu podróżnika Fireflies jest takie istotne, ponieważ dzisiaj jest to innowacja na rynku turystycznym, nawet ratunek dla tych podmiotów turystycznych, ponieważ nie ma co się ukrywać, ale ta cała akcja Świr, która niedawno się wydarzyła, tak zniszczyła rynek turystyczny, że po prostu firmy analizują, jak mogą się uratować, no bo turyści mimo wszystko, ich siła nabywcza portfela po prostu zmalała. I między innymi Fireflies wyszedł do nich z ręką pomocną i coraz więcej podmiotów turystycznych się do tego przekonuje i coraz więcej zaczyna widzieć w tym jeszcze lepszy potencjał, a to się nadal rozwija. Mogę powiedzieć, my żeśmy jeszcze nawet nie pierdnęli. Więc moi drodzy, jeżeli chciałbyś się dowiedzieć lub chciałabyś się dowiedzieć coś więcej o tym, jak możesz z tego skorzystać dla siebie, odezwij się do mnie. Ja oczywiście zaproszę Ciebie również do naszej grupy na Facebooku, gdzie to wszystko chociażby w zakładce przewodniki jest poukładane od ogółu do szczegółu, gdzie to wszystko jest wykazane, jak działa, jakie masz z tego korzyści jako turysta, jakie możesz mieć korzyści jako ambasador podróży. To wszystko informacje są na wyciągnięcie ręki i przede wszystkim informacje są bezpłatne. Więc bez wątpienia, jeśli chodzi o Twoje wakacje, to 15 lat temu zrodziła się idea, która może zrewolucjonizować Twój sposób podróżowania. Z Tobą czy bez Ciebie to działa i działać będzie. Czy Ty skorzystasz z tych dobrodziejstw, to już zależy tylko i wyłącznie od Ciebie, ale pamiętaj, informacje na ten temat są całkowicie bezpłatne. I mogę powiedzieć tylko jedno. Ahoj przygodo! Widzimy się na plażach tego świata. Mam nadzieję, że z Tobą, kimkolwiek jesteś i jakby co, czekam na kontakt z Twojej strony. Pozdrawiam serdecznie.